No, doktor Wiktor Chmielarczyk powie pewnie więcej. Zapraszam serdecznie. No cóż, no też widać, fantastyczny człowiek, lekarz, emeryt.
Więc ja od tego zacznę, że w imieniu wszystkich lekarzy emerytów <laughs> chciałem Państwu podziękować, że, że pozwalacie nam jeszcze kilka słów powiedzieć i dzięki Wam my, emeryci, lekarze, czujemy się jeszcze potrzebni. Także chciałem bardzo serdecznie i szanujcie lekarzy emerytów. Proszę Państwa, dzisiejszy temat... Mogę już zacząć, tak? Dobrze. Więc dzisiejszy temat to jest kultura wykluczenia a homo sapiens amanus. Proszę Państwa, ten temat został wymyślony przed dwudziestym drugim lutego. Właściwie dzisiaj mógłbym tak załatwić sprawę jak mój kolega. Proszę sobie pooglądać w telewizji, jak wygląda kultura wykluczenia. Proszę sobie zobaczyć w T V N-ie, w Info, w B B C, w Euronews, nawet w kanale Net China Television Net, jak wygląda kultura wykluczenia. Właściwie napisałem to przedtem, więc teraz jest mi trudno nawet, ale pogłębmy refleksję nad tą kulturą wykluczenia, która się stała. Ona się w międzyczasie stała, żyjemy w niej, ona w każdej chwili może ogarnąć, można powiedzieć, już ogarnia cały świat. Cały świat i w tym, w tej kulturze wykluczenia jest też aspekt medyczny, bardzo ważny. Ja to korzystając z tego, że już jest nowy patron, Jan Paweł drugi, to sparafrazuję słowa Jana Pawła drugiego, który powiedział, że cała ludzka aktywność odbywa się w kulturze i poprzez kulturę, czyli człowieczeństwo jest niemożliwe przez, bez kultury. Ten potencjał, który ma każda osoba i człowiek, jest aktualizowany przez kulturę. Aktualizacja potencjału, aktualizacja możliwości, to jest Arystoteles i to jest podstawa w ogóle naszego myślenia tutaj w Europie greckiego. Proszę Państwa, <clears throat> czy ta kultura ma wpływ na zdrowie? Ma. Jeżeli popatrzymy na zdrowie jako taka humanistyczna definicja zdrowia, dobrostan fizyczny, psychiczny, społeczny szczególnie, tworzenie kultury samouzdrawiającej się, self-healing community, to jest taka, takie marzenie, że możemy stworzyć kulturę, która nas uzdrawia. No i oczywiście ten aspekt, który tutaj można też powiedzieć, a on wynika z tak zwanej dojrzałej tożsamości, aspekt duchowy, moja relacja ze światem tamtym, moja relacja z moją śmiercią, co po śmierci i tak dalej. Czyli ten aspekt duchowy jest też w kulturze bardzo ważny. Proszę Państwa, kultura wykluczenia jest pewnym wynaturzeniem tej integralnej wizji.
Można powiedzieć, że jest to proces wielopłaszczyznowy, który się odbywa na poziomie psychologicznym, społecznym, duchowym. W tamtym roku mówiłem o tym, mówiąc o polskości, jak generał Haller został wykluczony przez Piłsudskiego, bo miał zupełnie inną osobowość psychiczną. Haller był high sensitivity person, to jest taki rodzaj opisany przez psychologa amerykańskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, panią Aron, już zapomniałem nazwiska. dwadzieścia dwa procent jest high sensitivity person. To są osoby o innej wrażliwości, inaczej odbierają świat, często właśnie mają zawody medyczne i taka osoba, jeżeli się znajdzie z kimś takim, kto tego nie rozumie, to jest natychmiast sekowana. Tak Józef Piłsudski napisał negatywną opinię o Hallerze, on się nie nadaje w ogóle na żołnierza, bo nie ma umiejętności. Ale skończył z wyróżnieniem najlepszą szkołę, Akademię Terezjańską w Wiedniu, więc proszę zobaczyć, Piłsudski był samoukiem. Ale ta osobowość Hallera tak go zdenerwowała, że go po prostu wykluczył. Mówię, bo to jest miasto Hallera. <laughs> Tak. Proszę Państwa, i teraz dalej. Jeżeli chodzi o pierwszy etap wykluczenia, to musimy stworzyć tak zwaną inność. Ten drugi jest inny. Jest inny, jest jakiś inny, jest inny cywilizacyjnie, jest moralnie inny, jest intelektualnie, etnicznie jest inny, czyli musimy wykazać wyższość naszą nad drugimi. Mechanizm stary jak świat, pamiętamy kolonie, pamiętamy dzieci belgijskie, które karmią bananami dzieci afroamerykańskie w takim małym ogrodzeniu jak zoo, dlatego że tamte były gorsze, prawda, a tu Belgowie byli panami i trzeba było przyzwyczaić do tego od dziecka, że tamto jest niższe, więc karmiły te dzieci. Są to jest nagrania na filmach. Proszę Państwa, żebyśmy nie mieli dobrego humoru, to tutaj żyło, proszę Państwa, w trzynastym wieku takie plemię Prusów, sto siedemdziesiąt tysięcy ludzi tu w okolicach. Oni, proszę Państwa, zostali też wyeliminowani przez naszą kulturę, przez naszą cywilizację, książęta polscy też, krzyżacy. Tutaj cała Europa przyjeżdżała, żeby tworzyć wojnę świętą. I w ten sposób zginęło sto siedemdziesiąt tysięcy osób. Jaka była różnica? Proszę Państwa, jest to zanotowane, jest taki Jan Kanapariusz, on zapisał dokładnie rozmowę świętego Wojciecha siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym z głównym kapłanem Kliwu. Radykalna różnica. Święty Wojciech obiecywał dobrostan duchowy, zbawienie, tylko wyrzućcie te bałwany, będziecie mieli wszystko. Kapłan Kliwu powiedział, że to jest niemożliwe, dlatego że oni mają teologię ziemi. Oni kochają ziemię, raj jest w ziemi, drzewa rosną w ziemi, życie to ziemia, woda zabija, deszcz zabija piorun, czyli zabija ogień, czyli Bóg Peruna zwycięża ziemia. Wszystkie boginie mają charakter matriarchalny, boginie są kobietami, a rządzą mężczyźni. To jest inny porządek moralny. Kochany Wojciechu, my nie damy rady, zabijemy cię, jak tu przyjdzie za kilka dni. Przyszedł, zabili, prawda? Czyli proszę zobaczyć całkiem inne rozumienie prawdy i inne rozumienie w związku z tym sprawiedliwości.
Czy coś pozytywnego Polacy zrobili? Zrobili. Włodkowic stworzył nową refleksję taką polityczną, że nie można narzucać światopoglądu żadnego państwa, żadnemu narodowi siłą. To powstało dzięki, prawda, bitwa pod Grunwaldem i tak dalej. Fides ex necessitate esse non debet. Nie masz prawa nikomu narzucać światopoglądu. Jeżeli żyje jakiś naród spokojnie, wśród ciebie ma inny system wartości, nie wolno go po prostu eliminować. Proszę Państwa, mm, nagrodą za nawracanie pogan było niebo. Teraz była telewizja, Rosja, dyskusja i panowie mówią, w ciągu trzystu sekund jesteśmy w stanie zniszczyć całą Europę. No dobrze, ale oni zniszczą też nas, odpowiada ten, co prowadzi. A pan profesor, Rosjanin, mówi, ale to my pójdziemy do nieba. To jest autentyczne. B B C pokazało. Więc proszę zobaczyć, że się nic nie zmieniliśmy. Natura ludzka jest taka sama od tysięcy lat, zmieniają się tylko dekoracje. Ale to my pójdziemy do nieba. Czyli jesteśmy, oni znają inną sprawiedliwość, inną prawdę, my mamy swoją prawdę, ale oni pójdą do nieba, bo ich prawda jest wyższa niż nasza prawda. Nasza prawda jest wyższa i tak dalej, i tak dalej. Cały czas jest walka o prawdę. Zaczyna się od lęku. Boimy się tej drugiej strony, musimy to zracjonalizować. Musimy ich zabić, zanim oni zabiją nas, prawda? To prosta racjonalizacja, ale oparta na subiektywnym lęku. Dwa największe konflikty w Europie. Pierwsza wojna światowa, też sprawiedliwość. Pamiętamy pana Serba, Gavrilo Principa, biednego człowieka, który po prostu nie miał z czego żyć, ateistę. Zabije Ferdynanda, zabije jego żonę, bo musi być sprawiedliwość. Musimy zabić bogatych, podzielić porówno. Koniec, prawda? Karol Marx to potem ładnie rozwinął. Proszę Państwa, no Hitler uwielbiał historię. Uwielbiał historię. Miał same lufy z innych przedmiotów historii uwielbiał. Miał nauczyciela, który mówił tak: słuchaj Adolf, najważniejsza jest rodzina i naród. W imię tego trzeba walczyć. On nas naród, on, on, on mu wsadził. Teraz słuchałem pierwsze przemówienia Hitlera. On mówił tylko o rodzinie i narodzie. Rodzina, rodzina, naród. Jaki błąd zrobił? Teologiczny. Rodzina, proszę Państwa, w dekalogu jest na czwartym miejscu. Czwarte przykazanie. Pierwsze, <laughs> pierwsze trzy są inne. Transcendencja. Najpierw uczmy się naszą wrażliwość na transcendencję otwierać. To, czym różnił się Haller od Piłsudskiego, prawda? Tamten miał wyższą, że tak powiem, wrażliwość Haller na transcendencję. I proszę Państwa, no, coś jeszcze możemy powiedzieć. Czy kultura wykluczenia jest w Biblii? Już dotykamy tych spraw. Są takie momenty, prawda, i to można autentycznie powiedzieć, że na przykład weźmy Księga Liczb. Człowiek odrzucił Boga. Mamy Księgę Ozeasza. Bóg odrzuca człowieka, czyli te elementy odrzucenia są tam, ale jest kilka elementów w Biblii, które jednak mówią, że może zbudujemy jakąś wspólnotę inną. To jest na przykład Księga Rodzaju, Przez ciebie, Abramie, będą otrzymywały błogosławieństwa ludy całej ziemi, prawda? Drugie, Mateusz, idźcie i nauczajcie, na tym się oparł Włodkowic. Idźcie i nauczajcie, nie zabijajcie, żeby ich nauczać. Czy wreszcie słynne już powiedzenie świętego Pawła, jak się nawrócił, bo przecież zabijał chrześcijan, nagle zrozumiał, że prawda jest inna. Nie ma Żyda, nie ma poganina, nie ma niewolnika, nie ma człowieka, nawet nie ma mężczyzny i kobiety. Dlatego, że wszyscy jesteśmy jedni w innej prawdzie. W zupełnie innej prawdzie, czyli w Jezusie. Inna prawda transcendentna, nieuchwytna dla wielu osób. Oczywiście, żeby tą kulturę wykluczenia jakoś wprowadzić, to musimy zmienić definicję człowieka. Możemy stworzyć na przykład homo sapiens sovieticus, człowiek myślący radziecki, który jest wyższy od człowieka zwykłego, albo homo sapiens europaeicus, człowiek europejski, gdzie wolność jest najważniejsza. Wolność to i najbardziej wolna jest wolność, a w tej wolności najważniejsza jest seksualność, bo to jest to najpiękniejsze, prawda? Czyli odsuwamy gdzieś dalej ten cały prawo naturalne i budujemy wolność, prawda? I proszę Państwa, ja miałem nauczyciela rosyjskiego, który był w Moskwie, jak była rewolucja październikowa, mówił, że kobiety wchodziły do muzeum i się masturbowały na, na pomnikach tych różnych pięknych erosów i tak dalej. Tak wyglądała wolność seksualna w Rosji. Oczywiście wprowadzono wolność, całą aborcję, wielożeństwo. To wszystko tak tej strony rewolucji październikowej nikt nie mówi, my cały czas o Zachodzie mówimy, ale tam też było podobnie. Czyli jest w nas taki, taki aspekt. <clears throat> Znałem rosyjski na piątkę, pamiętam, tak. I łacinę miałem, i rosyjski. Świetny profesor. I jeszcze jedną rzecz mi powiedział, że Dzierżyński dwóm tym Polakom <laughs> uratował życie. Bo Dzierżyński szedł, powiedział, zabić, zabić. A wy skąd? Jesteśmy polskimi studentami, chcemy tu skończyć szkołę techniczną. Dobra, w lewo. <laughs> Uratował im życie. Proszę Państwa, tak czuł się troszkę Polakiem czasem. Proszę Państwa, jeszcze nawiązując do tego, wiadomo, że sexual explosion w latach sześćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych spowodowała wysiew raka szyjki macicy wewnątrz, wewnątrz, dlatego że kobiety bardzo wcześnie zaczynały podejmować życie seksualne, jak nie miały jeszcze odporności na human papilloma virus, prawda? Plus do tego papierosy, też anty, plus jeszcze antykoncepcja estrogenna, która jak jest, ona napędza, jak już jest komórka nowotworowa, tak jak działa jak pożywka na, na ten. I był problem, raki. Ale znowu jak świat pozytywnie zareagował? Szczepionka. Szczepionka, prawda? Lub wstrzemięźliwość płciowa. Większość pań wybrało szczepionkę, prawda? H P V. Szczepionkę Harald zur Hausen. Miałem przyjemność w tym zespole pracować wtedy w Heidelbergu. Znam bardzo dobrze profesora, chyba jeden Polakiem byłem. Pochwaliłem się trochę, niech emeryt też coś ma z tym. Więc proszę Państwa, idziemy dalej. Yy, proszę Haraldowi nie klaskać. Dostał Nobla. O Chmielarczyku nikt nie... <laughs> Więc proszę, ale chodzi o to, że zło, górale mają rację, zło choć nie chce, dla dobrego działa, <laughs> jeszcze bardziej, prawda, zajaśnia. Proszę Państwa, jak walczymy o to, żeby była ta kultura, proszę Państwa, ta kultura lepsza, powiedzmy sobie, taka, nie była taka mm, anty, antyczłowiecza. Tu jest taki pomysł, ja tam dałem w tytule Państwu, Homo sapiens amans. To był, to był pomysł takiego patologa argentyńskiego Humberto Matury Romezin. On zmarł na COVID w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. On wierzył, że jest, że człowiek w środku jest jednak kochający. Że można dziecko uczyć od dziecka miłości. Pedagogika serca. Pamiętacie Państwo, wy nie pamiętacie, ja pamiętam. Profesor Łopatkowa. Pedagogika serca. Ona z to utonęła, bo ona poparła stan wojenny. No i, ale, ale przedtem to była pedagogika serca, że coś takiego jest. Jacek Bulecki, jezuita, mówi, no nie może grzech pokryć łaski pierworodnej. Grzech pierworodny jest na zewnątrz. Nie może, żeby grzech pierworodny był w środku człowieka. Zawsze w środku. Najgorszym jest coś, czemu po prostu warto dać szansę. Proszę Państwa, ja wrócę jeszcze do jednej rzeczy, bo muszę. Cały czas mówię o tej prawdzie, że ta prawda transcendentna jest inna. To wyszło, proszę Państwa, no muszę tutaj nawiązać jednak do spraw takich bardziej teologicznych. Dlaczego pierwszym świętym był Łotr? Dlatego, że tamta sprawiedliwość jest zupełnie inna jak nasza. Zupełnie inna. Niezależnie, czy ktoś jest pedofilem, czy jest prostytutką, czy świętym, czy no nie wiem, najgorszym człowiekiem, to ma taki sam zalążek zmartwychwstania. To jest z góry. I może go wykorzystać trzy sekundy przed śmiercią. Całe życie może łajdaczyć. I trzy sekundy. To jest znak, że tamta... My nie rozumiemy tego. Nasza sprawiedliwość tego nie pojmuje. W ogóle pojęcia nie mamy. Jak to jest, że facet, który całe życie robił źle, robił straszne rzeczy, niszczył ludzi. Jednak w ostatniej sekundzie, bo każdy ma, to jest ta sprawiedliwość z góry, każdy ma dokładnie ten sam zalążek sprawiedliwości. Dokładnie. Prawda? I to jest coś, co my tego nie łapiemy, czy to jest utopia, czy nie. Proszę sobie przeczytać Łukasz dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, a teraz do Prusów się zwracam. Jest jedno miejsce, gdzie się Chrystus porównuje do drzewa, bo <laughs> oni mówi, Łukasz dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden mówi, a ja drzewo żywe, prawda, i tak dalej. Proszę Państwa, wychodzimy troszeczkę z tych spraw, żeby jeszcze powiedzieć Państwu o polskiej konstytucji, która też próbuje walczyć z kulturą wykluczenia. Jest taki przepis, artykuł dwudziesty, która proponuje remedium jako kultura solidarności. To jest nasze doświadczenie lat osiemdziesiątych. Solidarność polegała na tym, że walczyliśmy o każdego, który był inny. Każdego. Czy on był funkcjonariuszem U B, czy on był P Z P R-owcem, czy jakimś. Walczyło się o człowieka, ale z każdą ideologią, z każdym światopoglądem, który go odczłowieczał. Z tym się walczyło. To była ta idea. Nie ruszaliśmy człowieka, bo człowiek jest, no można powiedzieć, oddzielaliśmy twardo człowieka. Takie przynajmniej było myślenie głębokie, no poparte oczywiście myślą tutaj patrona Jana Pawła drugiego.
Solidarność to jest kobieta, mądrość to jest kobieta we wszystkich językach. Proszę zwrócić, nawet Tao, mądrość taka chińska jest w języku, jest rodzaju żeńskiego. Solidarność to jest też rodzaju żeńskiego, czyli takie macierzyńskie, bardzo maryjne. Walczymy o każdego. Tak jak ja pracowałem w więzieniu, tylko odwiedzają matki synów. Ojciec nie odwiedza. One wy... Zabił już dwanaście osób, ale ta matka raz w miesiącu przyjdzie, mu przyniesie jakieś, jakieś tam kawę czy coś. Wiecie, to jest wzruszające. I on sobie tutaj na piersi tatuuje mama. Prawda? Walczy o niego do końca. Ona wie, że w nim jest coś, czemu warto dać szansę, tak jak Chrystus dał szansę łotrowi w ostatniej chwili. Także to jest bardzo skomplikowana prawda transcendentna, transcendencja. Kończę. <laughs> Bo się rozgadałem. Emeryt lubi pogadać, bo mu nie dają już. <laughs> Proszę Państwa, reasumując. Istotą kultury wykluczenia jest nierozpoznanie transcendentnego, czyli przekraczającego nas wymiaru prawdy. To, co nas przekracza no, w chrześcijaństwie, to jest miłość czysta, która nas przekracza, przemienia. Ona nie jest od nas, ona jest inna zupełnie, ona się nie miesza z naszą, ale nas przemienia, przemienia nasze myślenie. To był Paweł, prawda? Skarał chrześcijan. Był prokuratorem, nagle się przemienia wszystko. Dostał uderzenie stamtąd tą właśnie energią. Proszę Państwa, bez tej prawdy sprawiedliwość, wolność, miłość, zaufanie, dobro stają się narzędziem wykluczenia. Jeżeli ludzie nie będą, jeżeli ludzie będą się zachować jak ewolut materii, jak zwierzę, to do tego zawsze dojdzie. Dojdzie do biologizmu. Natomiast jeżeli się otworzą na transcendencję, czyli kim jest człowiek? Czy jest ewolutem materii, czy jest bytem otwartym na transcendencję? Jeżeli jest bytem, to ma i pracuje nad tym, to jest szansa, że tą prawdę zrozumie. Proszę Państwa, co to jest prawda? To było słynne pytanie Piłata. Prawda stała koło niego. Natura ludzka i boska. Transcendencja stała wtedy raz na świecie koło niego. Ale on cynicznie, może wiedział, może nie, powiedział, no co to jest przy nim? Nie ma. Ale proszę zobaczyć, że dzięki temu pytaniu Poncjusz, który był historyczną postacią, jest w wielu dokumentach wymieniony, wprowadził Jezusa w historyczność. <laughs> Bo już historycy dzięki temu mieli dowód, że to nie był mit, prawda? I proszę Państwa, już przedostatnie zdanie. Nasz zawód, którego istotą jest towarzyszenie człowiekowi w przełomowym momencie jego życia, jakim jest śmierć, uczy nas wrażliwości na transcendentny wymiar prawdy. Ile my zawdzięczamy temu zawodowi. Cała nasza metapoznawczość kształci się tylko wtedy, jeżeli reflektujemy nad śmiercią. A dlaczego my tak reflektujemy? Proszę Państwa, bo my się przygotowujemy do naszej śmierci. Ja już to powtarzam to, co profesor Łuczak zawsze tu mówi, prawda? Przygotowujemy się, jaki mamy dar z tego zawodu, że my możemy być przy tym chorym. To jest dar. My się przygotowujemy do naszej śmierci.
Proszę Państwa, już teraz naprawdę kończę. <laughs> Panie, <laughs> pan profesor na mnie patrzy. No ale tak to jest, jak emeryta się do mikrofonu wpuści. Proszę Państwa, taki żart, mały żart. Jest taki poeta, piękny, świetne wiersze, Thomas Eliot. Radzę go przeczytać. Ja na czterowiersz jego przetłumaczyłem dla Państwa. Myślę, że on jest bardzo na czasie. Jak nam gaz przykręcają, nie wiem, czy ktoś Państwa widział, jak, jak palnik gaz i te, te płomyczki tak się dziwnie zachowują, tak się jakoś, <laughs> prawda, już, już wiadomo, że nie wiadomo, czy będzie się paliło. I to jest, proszę Państwa, Eliot, to jest jego hmm, hmm, taka poetycka odpowiedź, delikatna na kulturę wykluczenia. Wszystko będzie dobrze, kiedy płomyki ognia są złożone, a węzeł ognia będzie podobny do korony. Wtedy ogień stanie się różą. Dziękuję.
And before long, it's been sealed that for you I live my dear, my blessing. I love you so. How come that you were near before long? That for you I live my dear, my blessing. How come that you were near before long? It's been sealed that for you I live my dear, my blessing. How come that you were near before long? That for you I live my dear, I love you so.